Prezentacja Volvo S80, druga generacja, 2008 rok, model przedliftowy. Pierwsza rejestracja listopad 2008, końcówka roku. Modelowo ten samochód już był zakwalifikowany jako model 2009. 2,5 turbo, benzyna pięciocylindrowa w manualu. Tutaj w wersji przedliftowej mamy 200 koni. Egzemplarz sprowadzony ze Szwecji, zakupiony od osoby prywatnej. Trzeci właściciel od nowości, posiadał ten samochód od 2015 roku. W 2020 było tylko przepisanie w rodzinie, tam już nie pamiętam z jakiej osoby na jakiej, ale w rodzinie przepisanie samochodu. Podmiotów macie w raporcie 8, w tym moja firma, banki, pośrednicy przy sprzedaży. W Szwecji niestety liczymy wszystkie firmy pośredniczące, nawet bank, nawet importer, który rejestruje samochód, też jest wliczany. Także tutaj liczymy tylko i wyłącznie osoby prywatne. Osób prywatnych było 3 od nowości, ostatnio od 2015 roku. Auto w takim fajnym kolorze granatowym, wpadającym w fiolet, rzadko spotykanym. 2,5 turbo i tutaj już wersja FT. FT było dostępne właśnie od 2008 roku, czyli Flexi Fuel, wzmocniona głowica i gniazda zaworowe. Silnik przystosowany do jazdy tak naprawdę na etanolu, na paliwie 85, przez co lepiej znosi u nas instalację gazową, mówię, bo jest troszeczkę inna głowica i inne gniazda zaworowe i to jest duży plus, jeżeli ktoś myśli o montażu instalacji gazowej. Przebieg tego samochodu 241 albo 242 tysiące. Zaraz jak przejdziemy do środka, to Wam dokładnie pokażę, jaki jest przebieg. Wersja wyposażenia Momentum. Tutaj doposażony samochód w nawigację. Mamy ksenony, czujniki parkowania, nawigację. Tapicerki nie mamy skórzanej, mamy zwykłą tapicerkę. Zaraz przejdziemy do środka, to Wam pokażę. I czujniki parkowania mamy. Egzemplarz w 100% bezwypadkowy. A co było lakierowane, to zaraz przejdziemy i Wam pokażę, jak wygląda pomiar powłoki lakierniczej. To może od razu zaczniemy i lecimy sobie lewą stronę. 170 mikronów, tutaj tylny lewy błotnik 150, także był ten element malowany. Lewy tylny błotnik mamy lakierowany powtórnie, drzwi 100 mikronów, 110, drzwi kierowcy stówka, czyli oryginał, błotnik przedni lewy oryginał. O, mamy takie zabrudzenia widzę. Maska oryginał, Lecimy prawą stronę. Błotnik oryginał. Drzwi prawe przednie 160 mikronów, drugi lakier. Prawe tylne oryginał. I błotnik prawy tylny oryginał. Robimy jeszcze klapę. Klapa oryginał. Tutaj w tym miejscu oryginał, jeszcze dach. Oryginał. Także podsumowując, mamy lakierowane dwa elementy, lewy tylny błotnik i prawe przednie drzwi. Na tych elementach mamy tylko i wyłącznie drugi lakier. Także tutaj pod tym względem tak za bardzo nie mamy się do czego przyczepić. Tak jak powtarzam, auto w 100% bezwypadkowe. To, że jakieś elementy były lakierowane przy samochodzie ze Szwecji, no to zazwyczaj to są jakieś szkody parkingowe, obcierki, tego typu rzeczy. Nic poważnego. Mówię, auto bardzo ładnie wygląda na tych 17-calowych felgach. Tutaj mamy delikatnie tą felgę, tak jak widzicie, na rancie zniszczoną, ale tylko jedna felga jest zniszczona. Generalnie felgi nie są utlenione. To jest taki wzór dwukolorowy, często się utlenia tutaj w tym miejscu, gdzie mamy szary kolor. Samochód stoi na 17-calowych właśnie felgach. Z przodu są nowe opony, przez nas dokupowane, europejskie, nie chińskie, nówki sztuki 2021 rok. Z tyłu opony, zaraz powiem Wam z jakiego rocznika są, bieżnikowo są ładne. Zaraz z tyłu mamy Firestone'y, a rocznikowo mamy 16 rok, także no mówię, jeszcze spokojnie te opony można poużytkować. Dobra, przechodzimy do wnętrza samochodu. Mamy bagażnik, w bagażniku mamy płytę do nawigacji, bo auto jest wyposażone w nawigację. Są opony zimowe dołożone od nas 17, bez kolcy, w bardzo ładnym stanie. Mamy kabel do podłączenia do prądu, tak jak widzicie. Nie w każdym samochodzie Szwedzi dokładają, po prostu zabierają do innego samochodu. W tym aucie mamy. To podłączamy sobie tutaj do w zderzak i macie podgrzewanie miski olejowej, tak zwane skandynawskie Webasto. Bardzo fajna rzecz, bo silnik nie odpala tak naprawdę na zimnym oleju. Środek czarny, tak jak widzicie wersja Momentum. Tutaj akurat bez skór, S80 nie występowały w półskórach. Tu macie taki, można to tak nazwać, ale to jest, tutaj mamy materiał, a tutaj jest taki śliski materiał, taka ala półskóra. Podgrzewana tylna kanapa standardowo w każdym skandynawskim aucie, znaczy w każdym skandynawskim Volvo może tak, drugiej generacji, trzeciej. Wnętrze bardzo zadbane, kompletnie nie widać po samochodzie przebiegu, tak jak widzicie fotel kierowcy w stanie idealnym.
Nigdzie nie ma nawet pęknięcia. To jest taka podobna tapicerka jak w S40, V50. Mamy tempomat, macie przebieg dokładnie 242. Mamy doposażony system Bluetooth Nokii. Podgrzewane przednie fotele, tylne fotele, nagłośnienie, zaraz zobaczymy, nagłośnienie mamy zwykłe. Klimatronik dwustrefowy oczywiście, w pełni sprawny. Mówię, auto zadbane w środku, naprawdę tutaj nie było dużo pracy przy tym samochodzie. Przechodzimy pod maskę, pokażę Wam ten słynny silnik, mój tak naprawdę ulubiony, zresztą widać po ofercie, jaki silnik u nas najczęściej występuje. Generalnie zawsze jak ktoś pyta, dlaczego 2,5 turbo? No dlatego, że mamy najmniej zgłoszeń jakichś awaryjnych przy tym silniku, więc jest to naprawdę silnik udany. Sprzedaję około 120 aut rocznie z tym silnikiem różnych Fordów, Volvo, także no wiem, o czym mówię. Tak wygląda jednostka napędowa pod machą. Czysto, schludnie, nie jest pobrudzona, jakieś wlepki są. Przechodzimy do wnętrza i do dokumentacji od razu samochodu. Do auta mamy tak naprawdę dwa kluczyki, tylko jeden jest bez pilota, tak jak widzicie, to jest grot. Musiał po prostu komuś wypaść, często psują się te blokady, po prostu ten pilot komuś wypadł. Mamy oryginalne kluczyki do haka, bo auto jest wyposażone w hak. Oczywiście jest zaślepka. Tą zaślepkę dołożyłem od siebie, tej zaślepki nie było. Jak mamy zdjęcia z zakupu, to właśnie tam widać, że tej zaślepki nie mamy. Do auta mamy komplet płyt od nawigacji. Tutaj macie na płytach napisane, jakie kraje obsługują. No nie wiem, Austria, Belgia, Szwecja. No generalnie są trzy płyty oryginalne. Jedna jest wsadzona, bo mamy tam akurat z polską mapą, także jest też polska mapa. Nie wiem, na ile aktualna, z jakiego roku. Generalnie ta nawigacja no, nie działa, powiedzmy sobie, idealnie. Jedyny sposób na wykorzystanie tego monitora, bo tutaj mamy ten monitor schowany, no to domontować sobie kamerę cofania. To jest taki mój pomysł na zagospodarowanie tego. Książka serwisowa prowadzona bardzo dobrze. Samochód praktycznie co roku, czasami dwa razy do roku na serwisie. 9, 9 rok, 10, 10, 11, 11, 11, 12, 12, 14, 15, 16, 18, 19, w 16 był wymieniany rozrząd, tutaj nie ma nic wpisane, ale mamy oczywiście fakturę do tego. I ostatni serwis olejowy wykonany w grudniu przy 235, 0W30 zalany olej. Przy wymianie następnej, czyli przy 245 albo 250 możecie sobie zastosować olej 5W30. Mamy oprócz książki serwisowej pełną dokumentację fakturową. Tutaj macie na przykład przegląd techniczny zrobiony w marcu 2021, numer rejestracyjny widoczny.
I numer VIN auta widoczny. Przebieg tego samochodu podczas przeglądu 240 119 km. Tutaj mamy fakturę z ostatniego serwisu z lutego 239 miało auto na tym serwisie, czyli auto było jeszcze raz na serwisie, oprócz tego serwisu, który mamy wbity w książce, bo wcześniejszy serwis mamy przy 235. Tutaj mamy kolejny jakiś dokument i pokażę Wam jeszcze odnośnie wymiany rozrządu. Znowu jakaś mucha mi wpadła. Tu mamy 18 rok i 16 rok. Tutaj mamy kamrę, czyli zestaw rozrządu. Tak wygląda dokumentacja. I to było wymienione przy 186 tysiącach kilometrów. Tutaj generalnie Volvo zaleca co 180 tysięcy albo co 10 lat. Także tutaj spokojnie jeszcze z rozrządem nie trzeba od razu atakować. Można spokojnie sobie jeszcze pojeździć. Ważną kwestią jest tutaj pasek wielorowkowy w tych silnikach. Interwał wymiany to jest co 60 tysięcy. Jeżeli naprawdę macie taki samochód i słyszycie jakieś tam delikatne dzwonienie albo guma na tym pasku robi wrażenie starej, no to lepiej ten pasek od razu wymienić. To nie są duże koszty, bo pasek kosztuje coś oryginał w granicach 200 zł plus wymiana, także warto to wymienić, bo to robi spustoszenie. Tak naprawdę jeżeli strzeli pasek wielorowkowy, to on rozwala nam rozrząd, czyli tak naprawdę doprowadza do kolizji całego silnika, także warto dbać o ten pasek i mówię, tam jest interwał co 60 tysięcy. My jak auto oddajemy na sprawdzenie, to auto też było oddane na sprawdzenie do Adama, to zawsze jest to weryfikowane. Jeżeli nie wymaga wymiany, to po prostu tego nie wymieniamy i tak to wygląda. Samochód był na sprawdzeniu, tak naprawdę nie mam zlecenia, bo była usuwana usterka, lewarka zmiany biegów. Usterka została usunięta, tam są linki, często te linki trzeba po prostu wymienić. Dołożone do samochodu 700 zł u mechanika z polskim menu i z usunięciem tej usterki, plus jeszcze nowe opony wjechały, także w granicach 2000 zł dwie opony naprzód, w granicach 2000 zł dołożone, no i dołożyliśmy jeszcze zimówki. Zimówki w ładnym stanie, rocznikowo 16 albo 17 rok, już nie pamiętam, także spokojnie jeszcze ktoś pojeździ. Jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia lakiernicze, tutaj na prawym zderzaku mamy takie zarysowanie. Generalnie lakier przydałoby się wypolerować, ma sporo takich drobnych zarysowań. Widać, że samochód był myty na myjniach automatycznych, czyli na szczotkach tak zwanych. To jest ten plastik, który dołożyłem. Akurat miałem, także dołożyłem. Jeżeli macie oryginalny hak, to możecie sobie taką zaślepkę dokupić w ASO, koszt około 180 zł.
Kolejna S80 wjeżdża do oferty. Cena tego samochodu będzie w granicach 37 tysięcy, 36 800. Prawdopodobnie będzie samochód wystawiony na gotowo, przygotowany do rejestracji, po wszystkich opłatach, zrobione tłumaczenia, zrobiony polski przegląd, wykupione ubezpieczenie na miesiąc, także tutaj kompleksowo od nas auto odbieracie, wystawiamy fakturę, także nie macie opłaty skarbowej. Idziecie tylko do Wydziału Komunikacji. Także tak wygląda najnowsza S80, która wjeżdża do oferty. Co jeszcze robiliśmy? A, jeszcze zmienialiśmy czujniki parkowania z tyłu, bo nie działały. No i tak naprawdę tyle. Dobra, co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć Volvo od spodu, także wsiadamy i lecimy na stację. Pokażę Wam podwozie tego konkretnego egzemplarza. Zobaczymy Volvo od spodu. Wydech, jak widzicie, w ładnym stanie puszki. Rura tutaj łącząca tradycyjnie delikatnie skorodowana. Wahacze w porządku, na stabilizatorze i na tej belce mamy już jakąś korozję do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Nic groźnego tak naprawdę, osłony termiczne, wszystkie osłony są generalnie. Prawa strona tutaj w tym punkcie standardowym jakaś już powierzchowna korozja jest do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Osłona silnika jest. Zobaczymy sobie tutaj mocowanie chłodnicy też standardowo mamy korozję. Zderzak z przodu. Tak się prezentuje S80 od spodu. Tutaj lewą stronę lecimy. Wszystko wygląda naprawdę dobrze, nie ma tu się bardzo do czego przyczepić. Tutaj osłonkę dołożyłem od siebie, to co mówiłem. Akurat znalazłem, także fajnie zaślepka haka. Jest oryginalny hak, to możecie dokupić sobie zaślepkę, jest dostępna normalnie w ASO. 200 zł chyba kosztuje, jeżeli dobrze pamiętam. No wycieków nie ma, tutaj nie będzie widać, bo nie mam lampki. Ale generalnie turbina też sucha. Wszystko sprawdzone pod tym względem, także nie ma się do czego przyczepić. Zapraszam wszystkich do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. No i do obserwacji nas na Facebooku. Pozdrawiam.